Cześć, witam Was w kolejnym nagraniu na kanale Organic Life Pro. W tym nagraniu porozmawiamy o trzech filarach firmy Organic Life. Te trzy filary to zdrowie, rozwój oraz finanse. Zacznijmy od pierwszego i zarazem najważniejszego filaru firmy Organic Life, czyli zdrowie. Na kanale Organic Life Pro znajdziesz bardzo dużo materiałów dotyczących produktów firmy, natomiast w tym nagraniu chciałbym opowiedzieć o tym, co wpływa na wyjątkowość tych produktów. Dlaczego właśnie produkty firmy Organic Life Pro mogą nam pomóc zadbać o nasze zdrowie. Po pierwsze, suplementy z aloesu uprawionego na certyfikowanych plantacjach. Co to oznacza? Oznacza to, że firma ma stuprocentową pewność, z jakich produktów tworzy kosmetyki. Po drugie, dermokosmetyki na bazie ziół i naturalnych olejków. Po trzecie, zero kontrowersyjnych składników. I mam tu na myśli takie składniki jak parabeny, S L S-y czy triclosan. To właśnie te składniki między innymi możesz znaleźć w kosmetykach, które znajdują się obecnie na rynku. I to właśnie tych składników powinniśmy omijać jak ognia, aby zadbać skuteczniej o nasze zdrowie. Staramy więc się zadbać o zdrowie, zanim zaczniemy się leczyć. I tak jak jest tutaj napisane, lepiej zapobiegać niż leczyć, czyli tak zwana profilaktyka. Zanim przejdziemy do kolejnych filarów, warto na chwilkę się tutaj zatrzymać i zadać sobie dwa pytania. Po pierwsze, czy nasz stan zdrowia jest długoterminową konsekwencją naszych decyzji? Oczywiście, że tak. Dzisiaj podejmując jakieś działania lub ich zaniechając, dzisiaj używając jakichś kosmetyków, które przykładowo mają właśnie parabeny, S L S-y czy triclosan, tak, możemy powodować długoterminowo, że nasze zdrowie niestety nie będzie w najlepszej kondycji. Musimy więc dobierać takie kosmetyki, takie produkty, które są na bazie naturalnych składników, które są bio. Kolejne pytanie, czy można poprawić nasze zdrowie jedną wizytą u lekarza? I tu jest konsekwencja tego pierwszego. Jeżeli my nie zadbamy o nasze zdrowie, jeżeli my nie będziemy zwracać uwagi na to, jakich produktów używamy, czy to jeżeli chodzi o żywność, czy to właśnie jeżeli chodzi o kosmetyki, to może się okazać, że w krótszej lub dłuższej perspektywie będziemy musieli udać się do lekarza, ponieważ nasze zdrowie będzie nie w najlepszej kondycji. I teraz pytanie, czy lekarz jest nam w stanie pomóc, jeżeli się do niego udamy. Oczywiście lekarz może postawić nam diagnozę, może wypisać nam receptę, ale czy to poprawi nasze zdrowie? Niekoniecznie, dlatego my już teraz powinniśmy zadbać o nasze zdrowie. Powinniśmy myśleć o tym, co spożywamy na co dzień. Powinniśmy myśleć o tym, jakie kosmetyki na co dzień używamy. Powinniśmy myśleć o tym, czy te kosmetyki są ekologiczne, czy są tworzone z produktów ekologicznych, czy zawierają produkty, które nam szkodzą długoterminowo. Jeżeli zadamy sobie takie pytania już teraz, może się okazać, że dzięki naszej decyzji unikniemy takiej wizyty u lekarza. Sprawimy, że nasze zdrowie, nasza kondycja naszego zdrowia będzie dużo lepsza. Kolejnym filarem firmy Organic Life jest rozwój. Czy zastanawiałaś się kiedyś, zastanawiałeś się kiedyś, co decyduje o naszej przyszłości?
Wbrew pozorom nie jest to łut szczęścia ani zbieg okoliczności, jest to edukacja. To dzięki niej możemy wznieść się na wyższy poziom, to dzięki niej możemy lepiej zadbać o naszą przyszłość. W firmie Organic Life zwiększamy wartość swojej marki osobistej, nabywasz najbardziej poszukiwanych kompetencji oraz po prostu stajesz się ekspertem. I tak jak Wam wspomniałem, edukacja decyduje o naszej przyszłości. W Organic Life realizujemy rozwój osobisty poprzez Akademię Organic Life. Mamy sześć programów, mamy najlepszych trenerów biznesu oraz rozwoju osobistego w Polsce, między innymi Mateusz Mrozowski. I tutaj ponownie chciałbym Was prosić, abyśmy się zatrzymali na chwilkę i zadali sobie dwa pytania. Gdybyś pięć lat temu miał możliwości rozwoju kompetencji, jakie daje Akademia Organic Life, czy byłbyś dzisiaj w innym miejscu? Kolejne pytanie. Jeżeli nie podejmiesz decyzji o rozwoju osobistym, jak będziesz się czuł za pięć lat? Czy te pięć lat dla Ciebie będzie okresem straconym? Czy przez te pięć lat mógłbyś więcej osiągnąć? I tak jak wspomniałem, czy edukacja będzie decydować o Twojej przyszłości, czy raczej łut szczęścia? Trzecim i ostatnim filarem firmy Organic Life są finanse. Mówi się, że pieniądze nie dają szczęścia, ale na pewno ułatwiają życie. Możesz zbudować sobie dodatkowy dochód w wolnym czasie, czyli nie musisz rezygnować z obecnej pracy, aby móc zacząć działać w Organic Life. Możesz zbudować sobie drugie źródło dochodu, które buduje bezpieczeństwo, a jak bardzo ważne jest to w dzisiejszych czasach, pokazała nam wszystkim sytuacja z kowidem, wirusem, czyli tak zwaną pandemią. Jestem przekonany, że przez pandemię, która pojawiła się na wiosnę, a z którą wciąż mamy styczność na co dzień, niejednemu z nas pojawiła się taka myśl w głowie, a co jeżeli stracę swoją pracę przez pandemię? A co jeżeli stracę swoje źródło dochodu przez pandemię? I teraz warto sobie zadać takie pytanie. Gdybyś zaczął budować dodatkowe źródło dochodu trzy lata temu, jak wyglądałyby Twoje finanse? Jak wyglądałoby Twoje bezpieczeństwo finansowe? Czy aż tak musiałbyś się martwić o to, czy stracisz pracę? Czy aż tak musiałbyś się martwić o to, czy będziesz miał za co utrzymać siebie i swoją rodzinę? Dlatego warto sobie zadać pytanie, jeżeli nie spróbujesz, to za trzy lata będziesz bardziej zabezpieczony finansowo, czy bardziej zestresowany? Odpowiedź jest oczywista. Bardziej zestresowany. Jeżeli teraz się boimy o pracę, jeżeli teraz boimy się o nasze źródło dochodu przez pandemię, która ma miejsce, to sytuacja za trzy lat, za trzy lata nie ulegnie zmianie. Dlatego już teraz powinniśmy zadbać o nasze źródła dochodu, nie źródło dochodu, tylko źródła dochodu. Powinniśmy budować je kilka, tak aby w przyszłości taka sytuacja nigdy się nie powtórzyła, żebyśmy nie musieli borykać się w myślach, co jeżeli, co jeśli i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj budując to źródło dochodu stopniowo, pomalutku, chwaląc się produktami firmy Organic Life znajomym, możemy zbudować sobie takie właśnie dodatkowe źródło dochodu w naszym wolnym czasie. Pomyśl, ile razy chwaliłaś się koleżance, koledze, że kupiłaś nowy szampon, który Ci się podoba, że kupiłaś nową pastę do zębów, która Ci się podoba. Robimy to non-stop, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, a robiąc to tutaj w firmie Organic Life, chwaląc się produktami, które używamy, które nam się podobają, w których się zakochaliśmy, tak naprawdę możemy zbudować sobie takie dodatkowe źródło dochodu tylko dlatego, że zaproponujemy naszym znajomym, naszym przyjaciołom Zamienienie sklepu tradycyjnego na sklep internetowy. Możemy mieć lepsze produkty, produkty ekologiczne w tej samej cenie, które nabywamy na co dzień w znanych sieciach, w drogeriach i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym, żebyś na chwilę zatrzymała się, zatrzymał się w tym miejscu, odpowiedział, odpowiedziała sobie na te pytania, ponieważ zdrowie, nasz rozwój osobisty oraz nasze finanse to są trzy filary, które nie tylko są kluczowe w firmie Organic Life, ale również i w naszym codziennym życiu. Dzięki nim możemy zdobyć, zbudować stabilizację, która pozwoli nam cieszyć się życiem, pozwoli nam zbudować naszą przyszłość tak, jak my chcemy, a wiadomo, że dla siebie i dla swoich bliskich chcemy jak najlepiej. Jeżeli macie jakieś pytanie odnośnie firmy Organic Life, odnośnie produktu firmy Organic Life, zapraszam Was do kontaktu. Dziękuję również za wszystkie subskrypcje kanału, za wszystkie łapki w górę i widzimy się już w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, hej!